Dzień dobry Państwu, nazywam się Tadeusz Łysio, jestem właścicielem firmy Stolbart, ale to już Państwo wiecie z poprzednich filmów. Dzisiaj przedstawiamy kolejny model z naszej kolekcji. Poprzednio prezentowaliśmy łóżko Hidden Bed amerykańskiej bądź kanadyjskiej licencji yy, yy, sprowadzanej specjalnie na to zamówienie. Dzisiaj przedstawiamy Państwu podobny mebel, z tym, że ten mebel jest przeznaczony dla dorosłej osoby. Ma wielkość standardową blatu biurka sześćdziesiąt centymetrów na dwieście centymetrów, w pełni użytkowe, wzmocnione metalową szyną biurko. Jak Państwo widzicie, o bardzo dużej sztywności, bez żadnych problemów można na nim pozostawić kubek z kawą, herbatą, cokolwiek. Nawet gwoździe. Odbezpieczamy mebel i udajemy się na spoczynek. Proszę zwrócić uwagę, że biurko cały czas pozostaje w poziomie. Oczywiście nie mamy tutaj materaca, ale możemy sobie to wyobrazić. Skrzynia mebla jest nad wyraz stabilna, posiada w całości plecy z płyty laminowanej osiemnaście milimetrów. Jest dostosowana do koloru mebla. Całość mebli, mebla o niezwykłej sztywności. Budzimy się rano, wstajemy i moje siedmioletnie dziecko może spokojnie to łóżko zamknąć, a kubek z kawą, który wczoraj zostawiliśmy, nadal nierozlany, pozostaje na biurku. Zabezpieczamy mebel. Polecam. w w w kropka stolbart kropka c d x kropka p l.